Skąd pracodawca będzie wiedział, że matka dziecka naszego pracownika urodziła dziecko, albo że jest w okresie korzystania z urlopu macierzyńskiego? Na jakiej podstawie my będziemy informować naszego pracownika o urlopie rodzicielskim, który mu przysługuje? To bardzo często zadawane pytanie mi na szkoleniach. Otóż zauważcie Państwo, że my mamy artykuł dwadzieścia dwa prim paragraf trzy w Kodeksie Pracy, w którym jest powiedziane, że nasz pracownik, który chce korzystać z uprawnień wynikających ze stosunku pracy, uprawnień wynikających z posiadania dzieci, jest zobowiązany, żeby nam dać dane osobowe tego dziecka, imię i nazwisko, datę urodzenia. My jako pracodawcy mamy prawo żądać tego od naszego pracownika, ale kiedy? W sytuacji, gdy pracownik chce korzystać z tych uprawnień. A zatem to ty, pracowniku, jeżeli chcesz korzystać z tych uprawnień rodzicielskich, chociażby z tego urlopu dodatkowego dziewięciotygodniowego, który został przewidziany w nowych przepisach prawa pracy, to w pierwszej kolejności musisz poinformować swojego pracodawcę o fakcie posiadania dzieci, o fakcie daty jego urodzenia i dopiero wtedy nasz pracodawca jest zobowiązany do poinformowania pracownika o tym, że taki urlop rodzicielski mu przysługuje. My nie będziemy zgadywać po tym dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czy dać pracownikowi tę informację, czy nie dać. To w pierwszej kolejności jest inicjatywa naszego pracownika, a dopiero później my wywiążemy się z obowiązku, który ustawodawca na nas nałożył.